Może wyżej?
Nie, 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 nie.
Nie? Dobra, tak jest dobrze, tak? Dobrze.
Ja sobie jeszcze, żeby pani jest najwyższa, to... Dobra, jest dobrze.
Dobrze. Możemy zaczynać?
Tak.
Dzień dobry, Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Z nami dzisiaj gość specjalny i gość szczególny naszego początku tego wydarzenia. Rozpoczynamy konferencję prasową z udziałem pani dr Anny Mandreli, badacza i pisarki książek, między innymi książek o rotmistrzu Witoldzie Pileckim, o którym dzisiaj właśnie podczas tej konferencji będzie mowa. A na początku już zapraszamy na spotkanie, które dzisiaj o 18:30 w biurze poselskim posła Grzegorza Brauna właśnie na temat tego, o czym jest dzisiejsza konferencja, czyli antypolska polityka historyczna, kto zakłamuje historię w naszym kraju oraz wątek rotmistrza Witolda Pileckiego i przedstawienie jego postaci w filmie sfinansowanym z naszych podatków, w filmie o tytule Raport Pileckiego. Szanowni Państwo, ja pragnę się odnieść do tego, że jako matka i kandydat na posła tutaj z okręgu 23, zamykający tę listę, zależy nam bardzo, jako Konfederacji, a mi osobiście szczególnie, aby nasze dzieci były uczone prawdy, aby prawda ponad wszystko nie musiała wygrywać prędzej czy później, tylko aby odgórnie politycy, tym samym później nauczyciele, wychowawcy, wpajali naszym dzieciom w ich chłonne jak gąbeczki mózgi także prawdę historyczną. Widzimy zakłamywanie tej prawdy wieloaspektowe w naszym kraju. Chociażby, szanowni państwo, mówi się o tak delikatnym temacie, jakim jest właśnie niemieckie obozy śmierci. W Europie bardzo często nazywa się je właśnie polskimi obozami śmierci, a Polaków próbuje się winić za mordowanie Żydów, co chociażby miało miejsce niedawno w Instytucie Niemieckiej Historii w Warszawie, gdzie poseł Grzegorz Braun był zmuszony interweniować w związku z wypowiedzią pana Grabowskiego. Do tego, drodzy Państwo, dochodzi także wspieranie antypolskiej i zbrodniczej z uwagi na przyzwalanie i na to, że nie penalizujemy w Polsce kwestii popularyzowania banderyzmu w Polsce. Temat Ukrainy, temat ludobójstwa na Ukrainie, temat ekshumacji, godnego pochówku, przeprosin, zadośćuczynienia, mauzoleum, o które postuluje Konfederacja, są to tematy, które pokazują, gdzie my jako Polska stoimy na arenie międzynarodowej i jestem skłonna zrozumieć stanowisko Ukrainy, która buduje różne pomniki dla zbrodniarza, którym był Stefan Bandera, bo Oni swoją kulturę i tożsamość historyczną opierają o taką antypostać, powiedziałabym, ale my nie potrafię zrozumieć, dlaczego my w Polsce nie wyrażamy jasno naszego stanowiska, nasze władze nie postulują o uregulowanie tej jakże ważnej kwestii ukraińsko-polskiej i dlaczego nam jest wciąż plute w twarz. Jeszcze raz przypomnimy, tutaj na tym rynku, w tym miejscu robiliśmy piękną uroczystość upamiętniającą mordy i pamięć o ofiarach rzezi wołyńskiej, a władzy czy samorządowej, czy posłów z tej ziemi nie było. A raz jeszcze przypomnijmy, 80. rocznica rzezi wołyńskiej w tym roku, wielkie rozczarowanie i zawód, przede wszystkim pretensje do strony polskiej, do rządu w Polsce, bo to wy reprezentujecie nas Polaków i nie potraficie niczego wynegocjować właśnie dla nas. Z tego miejsca bardzo proszę o zabranie głosu dyrektor Biura Poselskiego, panią Teresę Pracownik.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Cieszę się, że mogę dzisiaj tutaj występować, ponieważ bardzo leży mi na sercu prawda historyczna, która niestety jest zmieniana, manipulowana przez całe lata, a w szczególny sposób w ostatnim okresie. Szanowni Państwo, kolebką naszej cywilizacji, kolebką Polski było chrześcijaństwo i to dzięki niemu w ogóle nasz kraj funkcjonuje, istnieje, powstał i właśnie dopóki byliśmy wierni wartościom chrześcijańskim, dopóki trwaliśmy mocno przy cywilizacji łacińskiej, nasze państwo było mocne i nasze państwo miało siłę trwania i było potężne. W momencie, kiedy rządzący zaczęli od tych wartości odchodzić, niestety straciliśmy w ogóle suwerenność na czas zaborów, na 123 lata i niestety państwo z każdą chwilą słabnie, ponieważ odchodzimy od tych wartości, zakłamuje się tę prawdę, że właśnie kolebką naszej siły właśnie była cywilizacja łacińska i takim przykładem działania właśnie na rzecz tych wartości był właśnie rotmistrz Witold Pilecki, który był pełen hartu ducha, odwagi, ponieważ wiara, ponieważ trwanie przy wartościach dodawało mu sił i odwagi. I pomimo, że stracił swoje życie, jednak jest dla nas wszystkich bohaterem, wzorem do naśladowania, co niestety ciągle jest zakłamywane także w ostatnim filmie I o tym bardziej szczegółowo opowie nam autorka dwóch książek, które tutaj mam przed sobą, pani doktor Anna Mandrela, to jest Duchowość i charakter Witolda Pileckiego oraz druga książka Kto zdradził Witolda Pileckiego. Bardzo serdecznie zapraszam panią doktor do zabrania głosu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Drodzy Państwo, poświęciłam kilka lat, żeby dokładnie zbadać historię rotmistrza Pileckiego. W tych dwóch książkach opublikowałam wiele dokumentów wcześniej nieznanych, jak historia jego awansów wojskowych, gdzie on już przed II wojną światową miał tak naprawdę stopień kapitana, czyli ta sama ranga co rotmistrz, którego później uzyskał, ale nie mógł o tym mówić. Więc bardzo wiele szczegółowych wątków. Chciałam skonsultować się jako właśnie badacz, biograf tej postaci z twórcami filmu o rotmistrzu Pileckim. Nie udało się do nich dotrzeć. Usłyszałam wręcz, że twórcy nie są zainteresowani konsultacją historyczną, gdyż jest to film psychologiczny. Długo ten film o Pileckim był oczekiwany. Zapewne też nie przez przypadek jest wyświetlany w kinach teraz, przed wyborami. Jednak filmowi towarzyszy spór. W międzyczasie była zmiana reżysera. Pierwszym reżyserem filmu był pan Leszek Wosiewicz, później reżyserię przejął Krzysztof Łukasiewicz. Autor, twórca między innymi również filmu Grodno 39 Orlęta, w którym również zamiast prawdziwych bohaterów, obrońców Grodna, takich jak Jasiński, oni nie są pokazani, zamiast tego został pokazany fikcyjny bohater, żydowski chłopiec Leon, który miałby jak najbardziej o to Grodno walczyć, a wszyscy polscy żołnierze przedstawieni zostali niemrawo. Jeśli chodzi o ten film Orlęta, to również z Górnego Śląska, z mojego regionu, Konfederacja składała interpelację poselską. Natomiast na film Raport Pileckiego z naszych pieniędzy, ponieważ to wszystko były instytucje rządowe, Instytut Sztuki Filmowej, Polska Fundacja Narodowa, Telewizja Polska, Ministerstwo Kultury, około między 36 a 38 milionów złotych ten film Raport Pileckiego kosztował. I niestety ten spór między reżyserami pokazuje, że na przykład pierwszy reżyser, pan Leszek Wosiewicz, napisał wiele listów do prezydenta, do premiera, wyróżniając szereg zastrzeżeń, pod którymi niektórymi z nich ja również mogę się podpisać, jeszcze dodać kolejne, gdzie rzeczywiście, mimo że jest to film fabularny, można dodać fikcyjne wydarzenia, ale tutaj te fikcyjne wydarzenia szargają dobre imię naszego bohatera i to za pieniądze z naszych podatków. Na przykład jest tam wymyślone wydarzenie, jakoby Pilecki miał bez wyroku sądowego organizacji podziemnej podczas II wojny światowej wydać wyrok śmierci i zamordować domniemanego Kapusia. Nic takiego nie miało miejsca. Inna historia wymyślona, że on rzekomo spóźnił się na spotkanie z kolegami i przez to oni zostali przez Niemców aresztowani, wywiezieni do Auschwitz. To również nie miało miejsca. Również w Auschwitz on uciekł dopiero, gdy Niemcy już nie karali za ucieczkę jednego więźnia śmiercią 10, a ten film wprost sugeruje, że przez to, że Pilecki uciekł, to 10 innych współwięźniów zostało przez Niemców zamordowanych, co prawdą nie było. I takich przekłamań w tym filmie jest więcej. Natomiast również mimo tak wielkich środków nie widzimy tutaj jakiejś narracji fabuły, ani pokazania przede wszystkim bohaterskości Pileckiego, co ja podkreślam w swoich książkach, gdzie on rzeczywiście może stać się dla nas takim wzorem dla młodzieży. Więc mimo, że te filmy z naszych pieniędzy powoli powstają, to jednak zamiast przekazać pewne wartości, patriotyzm, cały czas my musimy się za Polskę wstydzić, zamiast być z tych bohaterów dumni. W takim świetle jest to przedstawiane i musimy się temu sprzeciwić. Musimy walczyć o prawdę o naszych bohaterach, dlatego również serdecznie dziękuję za zaproszenie mnie tutaj do Rzeszowa i zapraszam na dzisiejsze spotkanie.
Bardzo serdecznie dziękujemy i raz jeszcze chcemy właśnie, by Polska była narodem dumnym, by Polacy nie musieli się wstydzić i by te nasze perełki historyczne, ci nasi bohaterowie byli jak najbardziej faworyzowani na scenie historycznej, politycznej i międzynarodowej w naszym kraju. Raz jeszcze dziękujemy pani doktor Annie Mandrelli, która właśnie jest nie dość, że autorką tych książek, do tego jeździ w trasie, w czasie kampanii po Polsce i zaszczyciła nas swoją obecnością w Rzeszowie, a tych, którzy by nas oglądali z innych części Polski, bardzo zachęcam właśnie do głosowania na panią dr Annę Mandrelę w okręgu katowickim, pozycja numer 3. My Państwa bardzo serdecznie raz jeszcze zapraszamy na dzisiejsze wydarzenie o 18:30. Medium, które zaszczyciły nas swoją obecnością. Bardzo serdecznie dziękujemy i pytamy, czy są jakieś pytania. Jeżeli nie ma, to bardzo serdecznie dziękujemy, życzymy miłego dnia i do zobaczenia.
Dziękujemy. Bardzo dziękujemy.